Ćwierćfinały rozpoczęte. Dzisiejszy mecz rozgrywany jest między drużynami trzecia DG, FG, trzecia E. Podchodzimy do totalnie przypadkowej osoby i zapytamy się, jak wrażenia meczu.
Cześć.
Cześć! Jak oceniasz dzisiejszy mecz? Wiesz w ogóle, kto teraz gra?
Niestety nie wiem, kto gra, natomiast bardzo pozytywny mecz. Myślę, że finał tej ligi będzie świetną okazją do obudzenia śniadeczczyków. Nie no, usuńmy to.
Siema panowie, jak oceniacie dzisiejszy mecz?
Bardzo ciekawy mecz.
Zgadzam się z kolegą.
Chłopaki bardzo dobrze grają, tutaj MVP widać Dominik Kot. I bardzo dobrze grają chłopaki.
Jaki wynik? Bo nie uważałem.
Wynik 1-0.
Dla kogo?
Dominika Kota.
Aha. Dobra, dziękujemy.
2 minuty, już nie ma co zaoszczędzać.
Cześć, jesteśmy z Dominikiem Kotem, MVP tego spotkania. No, początkowo standardowe pytanie, jak nastawienia po meczu?
No ogólnie jesteśmy zadowoleni, tak. Tutaj dwie brameczki udało się strzelić, jestem z tego zadowolony jak najbardziej.
Dwie brameczki, których nie nagrałem niestety.
Nie szkodzi, tutaj wiadomo są sytuacje, także ciężko to uchwycić. Ale tak, jest zadowolenie, jest to pocieszenie z naszej strony, no bo były problemy wcześniej kadrowe, tutaj było lekkie kłopoty, żeby przejść tą fazę grupową, ale udało się przejść do tych ćwierćfinałów, teraz no, pierwszy meczyk z dwóch. Tak jak mówiłem wcześniej, dwie brameczki do przodu, także jesteśmy właśnie zadowoleni, no bo to już nam daje jakby awans. Ważne, żeby to utrzymać w kolejnym meczu, bo wynik liczy się właśnie z dwóch. No i lecimy dalej, nie?
Dobra, to ja mam jeszcze takie pytanie, bo było 2-0, no jeszcze niby mają chłopaki rewanż, aczkolwiek no macie z górki, macie tą lepszą pozycję teraz, więc jak nastawiacie się przed możliwym półfinałem? Oczywiście nie odbieramy drugiej stronie, ale no jesteście na pewno teraz o krok bliżej niż oni.
Mhm, tak, jasne. No ogólnie jesteśmy pozytywnie nastawieni, bo daje nam to właśnie awans, ale ważne jest, żebyśmy teraz podeszli do tego kolejnego meczu z chłodną głową, na spokojnie, bez podpalenia, bo to niestety nie pomaga. No i musimy to ogarnąć. Myślę, że jest to do zrobienia i ten półfinał jest jak najbardziej możliwy, a po półfinale co? Finał.
Okej, no i tego wam życzę, powodzenia, dziękuję za wywiad.
Dzięki bardzo. Ja jeszcze chciałem tylko tutaj na koniec pozdrowienia dla wszystkich fanów.
A, dobra.
Włodar, chodź! Tutaj specjalne pozdrowienia dla fanów trzeciej DGFG i wszystkich wspierających.
To by było na tyle z tego vloga, który miał wam dać namiastkę tego, co działo się podczas meczu ćwierćfinałowego. Już małymi krokami zbliża się finał, z czego pewnie też zrobimy jakiś film, także zasubskrybujcie nas, obserwujcie nas na naszych social mediach, żeby nic wam po prostu nie umknęło. Też przy okazji powiem, że niedawno w naszej szkole robiliśmy spot, który naprawdę wyszedł w mojej opinii mega dobrze, także śledźcie nas na naszych mediach społecznościowych, bo tam będziemy o tym mówić. I co? Do zobaczenia w następnych materiałach.